Bardzo, y, Iga jak zawsze nadaje bardzo ważne komunikaty, bo jesteśmy radiem misyjnym. Teraz jakoś tak reklamowo zabrzmieliśmy. No.
No, a tak miało być chyba, nie?
Jakiś entuzjazm. Miał tak być. Słuchaj, no bo...
Poczekaj, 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 poczekaj.
A, dobra, dawaj, trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Mi, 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 Michałek.
To Szymon śpiewa.
No więc sobie wyobraźmy taką sytuację, Michałek, czyli jakby wiadomo, taka jakaś dziwna informacyjka. Otóż, ale to, to fakt, to się zdarzyło.
No, urzekła nas. Przystanek Alaska.
To się zdarzyło na Alasce, gdzie zimno.
No i gdzie, prawda, są niedźwiedzie.
Miejscowość Juneau, bądź Żono.
<laughs> Tak? Tak to się czyta? No bardzo możliwe.
Żono, U N O.
Słuchajcie, tam pracownica jednego z barów w centrum miasta osłupiała, gdyż do baru owego wszedł niedźwiedź.
Tak. Osłupiała, czyli stał osioł, ona mu piała. Y, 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 dobry, suchar, dobrze, no, fajny.
Szymon, dość już sucharów, no. No i co? I wszedł ten niedźwiedź i co?
E, wszedł niedźwiedź, on opuścił w końcu ten bar, ale uwaga, co ona do niego krzyczała? Ona krzyczała do niego tak. Typowa Amerykanka, już sobie to wyobrażam.
No.
Taka troszkę pani przy kości, on wchodzi, a ona tak.
No zagraj to.
Stój, wynoś się stąd, nie możesz tu być. To nie miejsce dla niedźwiedzi. I okazuje się, że te wszystkie wynoś się stąd, to może mniej, ale to nie miejsce dla niedźwiedzi.
Misiu. Przekonało go.
Naprawdę go przekonało. On mrucząc, ociągając się, wyszedł z tego baru.
Bez słowa.
Nie wdawał się w pyskówki.
Zupełnie.
Nie, nie miał szans. To była prawdziwa amerykańska kobieta. Miała prawdopodobnie jakiś tam karabinek schowany i wiesz, jedna seria.
I z tyłu flagę amerykańską z gwiazdami i portret Baracka.
Tak, dokładnie. I już dzwoniła, już dzwoniła do baraka, już specjalne siły tam się czaiły.
Ty, a może to nie był niedźwiedź?
Właśnie zastanawiam, a jak to był na przykład jej zarośnięty mąż? Jak to taki alaskowy, alaskowy mąż, fan country, wiesz, on już zarasta na zimę, tak jak teraz u nas przymrozki.
Fun country. To tym razem tym, no mój koń też dostaje zimowej sierści.
Ja już też powoli tak zarastam.
To...
Dok- naprawdę?
No tak, jeżeli to był jej mąż, to on wiedział, że nie ma co dyskutować prawdopodobnie.
A ty też tak mówisz do swojego konia, wyjdź stąd, wyjdź z mojego pokoju.
Nie, ja mówię grzeczniej.
To nie miejsce dla <laughs> koni.
Zawsze dodaję proszę.
Ta dzika, dzika, dzika bomba.
<laughs> Wielka dzika bomba.